Wraz z Kasią wybieramy się na czterodniowy weekend. 2 dni rowerem szlakiem Orlich Gniazd z Jasnej Góry do Ogrodzieńca, a potem 2 dni w Krakowie.
Ja pracuję od tego w szkole przy.
Przemek, Lubliniec, 6:11. Za niedługo odjazd. Jeszcze kilka minut i będziemy jechać. No, jesteśmy już w Częstochowie. Właśnie dojechaliśmy. Rowery przygotowane. Kaśka się ubiera. Pierwszy przystanek Jasna Góra. Miałeś się rozebrać. Jesteśmy przed wejściem na Bazylikę na Jasnej Górze. Kaśka weszła do środka, zostawiliśmy rowery. Kaśka teraz jest, ja zaraz wejdę. Wejście do Bazyliki na Jasnej Górze. Właśnie oficjalnie zaczynamy wyjazd z Częstochowy do Krakowa. Wejście do Bazyliki i szlakiem Orlich Gniazd będziemy jechać do Krakowa. Idziemy w kierunku <clears throat> Olsztyna. Teraz będzie pierwszy przystanek z tych takich zameczków wybudowanych przez Kazimierza Wielkiego.
Makieta zamku w Olsztynie. <clears throat> O, taki to dobrze. Kawka, lody, proszę.
To był nierealny ten. Nie masz takiego wrażenia, że jakby on był tu wklejony?
Może jest wklejony.
A ładnie, nie?
Ruiny zamku w Olsztynie. Wow.
No już się ślizgam!
<laughs> No, tu masz schodki. Przejdź na drugą stronę może. Daj rękę. Nie zjeżdżaj, daj rękę. Częstochowa. A te chmury w telefonie lepiej wyglądają niż naprawdę. Ty na wycieczkę rowerową czy wspinaczkową się wybrałaś? To są zamki budowane na skałach przez Kazimierza Wielkiego, wykorzystujące ukształtowanie terenu do walorów obronnych.
Wcale nie jest tak kolorowo, cały czas narzekam.
30 km za nami, pierwsza przerwa. Lekko grzmi gdzieś na horyzoncie. Taka ładna wiatka z taką ładną studnią, a taki śmietnik w koło. Masakra. Dwie kucheneczki gazowe. Jedno na kawę, drugie półobiadek. Rozpędzona strzała. Hamowałaś na pewno.
No hamowałam, bo widziałam, że
Taki ładny single track. A właśnie wchodzimy do kolejnych ruin. Ruiny zamku Otrężnik. Kupka kamyków. Kupka kamyków. Kawałek ściany.
Nowi mieszkańcy ruin, pewnie jakieś zwierzęta leśne. Najprawdopodobniej na tej górce są ruiny strażnicy, która kiedyś tu powstała. A tam mamy chyba zrujnowaną Kaśkę. Taka formacja. Elementy do wspinaczki ponakowane. A takie widoczki. No i zdobyliśmy kolejny zamek. Jest to zamek w Mirowie. Jest prywatną własnością państwa Lisieckich. Obecnie nie ma do niego wstępu, ponieważ jest remontowany. Prowadzi do niego również droga w zamku w Bobolicach, do którego zaraz się udamy. Obecnie możliwy tylko dostęp na błonie tego zamku. Piękny okaz. Pozdrowienia z zamku w Bobolicach. Właśnie zwiedzamy zamek w Bobolicach. Jak zamek w Mirowie jest to również własność państwa Lisieckich, lecz ten został wyremontowany z prywatnych środków i udostępniony do zwiedzania. Kaśka, jakiś rycerz za tobą jest. W tym pięknie odrestaurowanym zamku naprawdę można się poczuć jak w XV bądź XVI wieku. Jest bardzo duża ilość eksponatów z epoki. Zobacz, pas cnoty. O, Jagiełło, Sobieski. Niedźwiadek się nawet znalazł. Jako ciekawostkę można uznać, że zamek w Bobolicach został wykorzystany jako scenografia do kręcenia naszej superprodukcji polskiej Korona Królów. <laughs>
Weź, ja już taka zmęczona jestem, nie rób to.
Góry Zborowe, 7 rano, drugi dzień naszego wyjazdu. Kaśka jeszcze śpi w pokoju hotelowym, a ja wszedłem sobie właśnie takie formacje skalne zwane Górami Zborowymi. Piękne widoczki. Widać z nich zamek w Bobolicach i w Mirowie. Tu akurat są Bobolice, a tu jest Mirów. Tam jest ta góra Zborów, a tu nasz nocleg. Jesteśmy tutaj. Pierwszy zamek będzie tu, a potem szlakiem Orlich Gniazd do zamku w Ogrodzieńcu. Zamek w Morsku. Tam nasze rowery. Kurort. Korty tenisowe. Zamek wybudowany w XIV wieku przez prywatnego szlachcica. Pełnił funkcję warowni, a w czasach PRL-u organizowano tutaj ośrodek wypoczynkowy dla jednych z kopalń ze Śląska.
A tutaj takie są te i zobacz, i to leży i niszczeje.
Nie rozumiem.
No w sensie, że nikt się tym nie opiekuje, żeby jakoś to zrobić tak, żeby ludzie mogli to oglądać, tylko zakaz wstępu, zakaz wstępu.
No bo to nie jest państwowe, tylko w rękach prywatnych na razie. Czeka na lepsze czasy. No i jesteśmy w Ogrodzieńcu. To jest ostatni zamek naszego wyjazdu, XIV-wieczny, kazimierzowski zamek warownia. Wejście na zamek Ogrodzieniec. Brama basztowa.
Uhuhu. Kaśka, patrz do góry, jak ładnie. Wow, jaki piękny dziedziniec, imponujące. I jeszcze piękniejsze nogi. Ta klatka schodowa wykuta w skale. Kurza stopa. XVI-wieczna modyfikacja pełniła funkcję izby dla złotowłosych tamtejszych lasek. Góra zboru. Tam, które dzisiaj była.
Właśnie doczekałam się momentu, w którym mój mąż będzie gotował obiad.
Worek siarki.
<laughs> Proszę bardzo. To jest obiad ugotowany przez mojego męża na takiej profesjonalnej <laughs> gazówce. Nie wiem, dlaczego w domu obiadów nie gotujesz.
Bo tam nie zamek.